Witajcie, jestem Rafał i razem z moim wspólnikiem Dawidem prowadzę biuro projektowe Krzysztofiak i Babiak Architekci. Często rozmawiając z Wami, słyszymy powtarzające się pytania. Głównie pytacie o to, jaka odległość ma być budynku od granicy, w jakiej odległości lokalizować szambo od granicy oraz budynku oraz studnię. Dlatego w tym materiale chciałbym omówić te kwestie, a więc zapraszam do oglądania. A więc tak, odległości określają nam warunki techniczne, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. W paragrafie 12 warunków technicznych możemy wyczytać, iż ściana budynku, w której są okna i drzwi, może być sytuowana 4 metry od granicy. Natomiast ściana budynku bez okien oraz drzwi może być zlokalizowana 3 metry od granicy. Jeśli miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego na to pozwala, możemy wybudować budynek przy granicy lub nie mniej niż 1,5 metra od granicy. Wiąże się to z tym, że w ścianie zwróconej ku tej granicy nie może być ani okien, ani drzwi. Możemy również wybudować budynek przy granicy działki budowlanej, jeżeli miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego lub jeśli nie ma takiego miejscowego planu, a mamy warunki zabudowy, pozwalają nam na to, jeżeli będzie on przylegał swoją ścianą do ściany budynku istniejącego na działce sąsiedniej. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, co to jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego lub warunki zabudowy, dajcie w komentarzu znać, to na następny odcinek nagramy wyjaśnienie, co to jest właśnie miejscowy plan oraz warunki zabudowy i kiedy należy uzyskać warunki zabudowy, a kiedy można powołać się na miejscowy plan oraz dlaczego te dwa dokumenty są takie ważne. Budynek możemy lokalizować przy granicy, ale nie mniej niż 1,5 metra od granicy, tylko i wyłącznie w zabudowie jednorodzinnej i zagrodowej, gdy działka budowlana jest szerokości 16 metrów lub mniejszej. Możemy nadbudować istniejący budynek mieszkalny, który jest zlokalizowany od granicy mniej niż 3 lub 4 metry, ale nie więcej o jedną kondygnację i w tej kondygnacji nadbudowanej, jeśli byśmy chcieli wykonać okna lub drzwi, musi ta ściana być odsunięta od granicy o minimum 4 metry. Jeśli byśmy natomiast stawiali ścianę w odległości mniejszej jak 3 metry, no niestety, ale nie możemy wykonać w tej ścianie ani okien, ani drzwi. Możemy wybudować w granicy lub w odległości nie mniejszej jak 1,5 metra od tej granicy budynek gospodarczy lub garażowy o długości nie większej jak 6,5 metra oraz wysokości do kalenicy nie wyżej jak 3 metry. Ściana zwrócona ku tej granicy nie może mieć drzwi ani okien. Odległości budynków od granic to nie wszystko, ponieważ jeszcze musimy popatrzeć, czy na działce sąsiedniej mamy jakąś zabudowę, od której też musimy mieć odpowiednie odległości. Jeśli my budujemy budynek na przykład murowany, czyli nie rozprzestrzeniający ognia, a na działce sąsiedniej również jest taki sam budynek, to wtedy odległość naszego budynku od budynku istniejącego na działce sąsiedniej musi wynosić 4 metry. Natomiast gdyby na działce sąsiedniej był na przykład budynek drewniany, czyli rozprzestrzeniający ogień, Musimy odległość naszego budynku zwiększyć do 12 metrów. Natomiast gdybyśmy chcieli budować budynek drewniany i na działce sąsiedniej również byłby taki drewniany budynek, no to odległość pomiędzy tymi budynkami musi już wynosić niestety, ale 16 metrów. Podsumowując, same odległości od granic to nie wszystko, ponieważ jeszcze musimy zwrócić uwagę na to, czy na działce sąsiedniej jest jakieś inne zabudowania. Tak samo, czy mamy tam na przykład szambo, studnie, miejsca parkingowe, więc no nie można powiedzieć, że wybudujemy sobie 3 lub 4 metry od granicy i będzie załatwione. No niestety nie jest to takie proste, dlatego każdy przypadek analizujemy indywidualnie. A teraz przejdźmy do elementów budynku, o które też bardzo często pytacie. Czyli na przykład odległość okapu, balkonu, daszku nad wejściem, tarasu oraz schodów zewnętrznych od granicy działki budowlanej musi wynosić minimum 1,5 metra. Tak samo okno połaciowe zwrócone w kierunku granicy musi być w odległości nie mniejszej jak 4 metry od tej granicy. Miejsca parkingowe w ilości nie większej jak 10 miejsc postojowych lokalizujemy 3 metry od granicy oraz 7 metrów od okien. W zabudowie jednorodzinnej, jeśli mamy nie więcej niż 2 miejsca postojowe, wtedy nie określa się odległości od okien i drzwi. Jeśli mamy nie więcej niż 2 miejsca postojowe, możemy zlokalizować zaraz przy granicy, pod warunkiem, że na działce sąsiedniej również będą miejsca postojowe i nasze miejsca postojowe będą się stykały po prostu z tamtymi miejscami postojowymi na działce sąsiedniej. Wtedy tej odległości nie musimy zachowywać od granicy. Jeśli chodzi o studnie, to odległości mamy takie: 5 metrów od granicy działki sąsiedniej, 7,5 metra od osi rowu przydrożnego, 15 metrów od szamba i 30 metrów od na przykład przydomowej oczyszczalni ścieków. Szambo na działce, pod warunkiem, że szambo nie jest większe jak 10 metrów sześciennych, lokalizujemy, mówimy tutaj o zabudowie jednorodzinnej, to lokalizujemy 5 metrów od okien i drzwi do pomieszczeń na stały pobyt ludzi oraz 2 metry od granicy działki sąsiedniej, drogi lub ciągu pieszego. Podsumowując, podaję najważniejsze odległości, czyli studnia od szamba, zapamiętać, że to jest minimum 15 metrów oraz szambo od okien i drzwi od budynku minimum te 5 metrów. Dziękuję Wam za to, że wytrwaliście do końca. Jest to mój pierwszy materiał, więc troszeczkę się czuję nieswojo, ale myślę, że w każdym następnym będzie coraz lepiej. Bardzo bym Was prosił o taki feedback, czy interesuje Was taki format filmów na kanale. Prosiłbym o zostawienie komentarzy, które pomogą nam w realizacji kolejnych filmów. Jeśli jest coś dla Was niejasne lub macie jakieś pytanie, piszcie w komentarzach lub na nasz adres e-mail lub zadzwońcie. Chętnie odpowiemy na każde pytanie.